Cześć! Częsty problem z przecinarkami ręcznymi, ustawienie liniowości cięcia. Dobijemy zbyt mocno płytką, potrafi się przestawić. Jedziemy samochodem, transport, uderzymy, hamujemy, potrafi się przestawić. Jak to zrobić w bardzo prosty sposób? Pokażę Wam dzisiaj narzędzie, które służy do ustawienia liniowości cięcia. Motif. W bardzo prosty sposób, około jedną minutę ustawimy liniowość cięcia przecinarki. Specjalnie przestawiłem przymiar, żebyśmy mieli tutaj właśnie problem z ustawieniem liniowości cięcia. Zobaczcie, dostawiamy sobie to urządzenie do przymiaru. Łapiemy kółkiem linię wychodzącą przy przymiarze. Jeżeli mamy linię, wracamy sobie z powrotem i sprawdzamy, czy pokrywa nam się z linią tylną. Niestety mamy centymetr rozbieżności. Jak to teraz zrobić? Z przodu na przymiarze odkręcamy i luzujemy śruby trzymające przymiar. Łapiąc za przymiar, trzymamy narzędzie razem z przymiarem i przestawiamy tylną część na linię cięcia, przesuwając również przymiar. W momencie, kiedy mamy ustawione, sprawdzamy sobie kółkiem, czy kółko wjeżdża nam w linię. Jest. Przejeżdżamy na przód, sprawdzamy przód, jest. I zostaje nam tylko dokręcić przymiar. I w tym momencie mamy ustawioną liniowość cięcia. Te oto narzędzia będą wychodziły w dwóch długościach, do przecinarek do 100 cm i do przecinarek, które mają powyżej 100 cm. Jest to zrobione z aluminium, bardzo lekkie, tak naprawdę będzie Wam służyło na lata, będzie pasowało do większości przecinarek dostępnych na polskim rynku, nie tylko z naszej firmy. Natomiast przed zakupem upewnijcie się, czy będzie do Waszej przecinarki pasowało. Dzięki serdeczne i do zobaczenia.